Cechą specyficzną tego wystąpienia była bardzo oszczędna gestykulacja. Wyraźnie mówiła jej twarz, jej zachowanie, gesty, że bardzo ważną sprawą to jest to, co trzyma w ręku i co zresztą uporczywie robiła przez czterdzieści cztery i pół minuty. Głównie prawa ręka pilnuje kartek tak, jakby miał być wiatr i mogłyby je, by te kartki być z tym wiatrem odebrane. Używała głównie lewej ręki, co jest niezwykle, niezwykłą rzadkością. Prawa była jakby martwa i uziemiona na, na kartkach, w których, na których znajdował się tekst. Pierwszy ruch ręką pojawił się dopiero około czwartej minuty wypowiedzi. To jest niezwykłe, ponieważ rzeczywiście to pokazuje, jak bardzo była przygotowana na przekaz poza tym gestem ciała czy mową ciała, a głównie przekaz merytoryczny. Pojawiały się uśmiechy, bardzo skromne i bardzo rzadkie. Pierwszy pojawił się wtedy i to był taki uśmiech dla Donalda. Uśmiech, który był związany z podziękowaniem. Kiedy w siódmej minucie zwróciła się z osobistym apelem, zdejmijmy klątwę nienawiści, no był to znakomity taki moment, element, który zadziałał niezwykle no, w kontekście też i dalszej prezentacji, niezwykle zadziałał silnie do tego stopnia, że pan przewodniczący Kaczyński wykonał to, co wykonał. Kilka wypowiedzi miało charakter taki trochę symboliczny i do zapamiętania. One nie były w żaden sposób podkreślane tym językiem niewerbalnym. Złotówka za złotówkę, bezpieczeństwo finansowe dzieci w szkołach, lekarze rezydenci, szkolny decydent, es em esowe ostrzeganie przed niebezpieczeństwem, żłobki w zakładach pracy. To są wszystko takie skróty myślowe, które bardzo podnoszą wartość przekazu, ponieważ one angażują nas do tego, ażeby nie tylko zrozumieć, co jest treścią tej przemowy, ale również, ażeby uruchomić nasz proces myślowy. Pani premier podziękowała weteranowi. No to tak trochę powiało amerykańską bryzą. Mamy swoich weteranów, bo mamy. I jednocześnie był obecny na sali sejmowej i przyjął podziękowania nie tylko od pani Ewy Kopacz, ale również od całego parlamentu. Ja uważam ten krok jako krok strategiczny w przemówieniu za jeden z najważniejszych, bowiem rzadko kiedy zdarza się, ażeby w trakcie expose premiera sala wstała i owacjami wyraziła swój emocjonalny stosunek. Trzeba pamiętać, że taka sytuacja wyrażania swojego podziwu dla y, takiego żołnierza troszeczkę jakby też i spłynęła na tą osobę, która sprowokowała. A więc nie tylko weteran otrzymał pozytywne wypłaty, pozytywne reakcje, ale również i w trakcie swojego wystąpienia pani premier.